Siostry i bracia, parę tygodni temu wszyscy żyliśmy śmiercią, odejściem z tego świata papieża Franciszka, a także potem powołaniem nowego następcy świętego Piotra, papieża Leona czternastego. Dzisiaj słyszymy te słowa bardzo wyjątkowe, w których Pan Jezus powołuje pierwszego swojego następcę, czyli świętego Piotra, aby ten był pasterzem jego Kościoła, pasterzem jego ludu. Słyszymy to w słowach, które wypowiada: paś baranki moje, paś owce moje. W tych słowach Pan Jezus zleca Piotrowi troskę o powstający Kościół. Dlaczego możemy się zastanawiać, dlaczego właśnie to porównanie pasterza, owiec? Obraz pasterza i owiec bardzo mocno tkwił w świadomości Izraelitów czasu, kiedy Pan Jezus w tym narodzie się objawił. To był obraz bardzo powszechny. To można powiedzieć, że była swego rodzaju cywilizacja pasterska. Owce były czymś obecnym na co dzień i pasterze by, byli kimś, kto występuje, można powiedzieć, bardzo, i występuje bardzo mocno i jest obecny w swoim środowisku. Moi drodzy, Pan Jezus mówi o tym, że święty, że święty Piotr ma być pasterzem owiec. Zobaczmy, ale nie chodzi tutaj o jakiś władczy charakter tego wydarzenia, funkcji pasterza. Nie ma być on kimś, kto stoi bardzo mocno nad swoimi owcami. Nie ma to też być upokarzające dla pozycji owiec. Pasterz, o którym mówi Chrystus, ma być przede wszystkim przewodnikiem. Pasterz ma być towarzyszem owiec. On ma z tymi owcami chodzić i dbać o ich dobro. Takie jest zadanie pasterza, takie jest zadanie świętego Piotra w tym tworzącym się Kościele. Takie jest zadanie papieża, który jest pasterzem wszystkich owiec całego Kościoła, również i dzisiaj. Moi drodzy, pa-, pasterz ma być człowiekiem mocnym, ma być też człowiekiem zdolnym do obrony swojego stada przed dzikimi zwierzętami. Scena, o której dzisiaj Słyszymy w Ewangelii, ma miejsce już po zmartwychwstaniu Chrystusa. A więc, tak jak słyszeliśmy, Pan Jezus zjawia się nad Jeziorem Galilejskim i spotyka się ze swoimi apostołami, aby też umocnić ich w wierze, w tej wierze, w tajemnicy zmartwychwstania. I tutaj, moi drodzy, może nas może dziwić to, że właśnie na tego obrońcę owiec, na tego mocnego pasterza, który ma być mocny, Pan Jezus powołuje właśnie Piotra, który przecież zaledwie parę dni wcześniej tak naprawdę Pana, się, Pana Jezusa się zaparł. Można powiedzieć, że to nawet dyskwalifikowałoby go od tego, aby pełnić tak ważną posługę. Natomiast dzisiejsza Ewangelia jest jakby taką formą rehabilitacji Piotra. Pan Jezus właśnie jemu powierza swoją owczarnię. Zobaczmy, nie wybiera kogoś najważniejszego, najdzielniejszego, kogoś najbardziej wykształconego, ale prostego rybaka. Pan Jezus czytał pewnie w jego sercu i wiedział, że to serce jest pełne miłości, dobroci i dlatego właśnie Piotr ma być pasterzem właśnie owiec. Ale stawia Pan Jezus jeden warunek. Zobaczmy, tym warunkiem jest miłość. Miłość, która ma być obecna w jego sercu, miłość do owiec. A ta miłość ma wypływać z miłości do Boga, do samego Chrystusa. I dlatego to trzykrotne zapytanie. Piotrze, czy miłujesz mnie? Ale Pan Jezus, moi drodzy, też dodaje, czy miłujesz mnie więcej, aniżeli ci, aniżeli inni? Czy miłujesz mnie więcej, a więc całkowicie bezgranicznie? I pewnie, moi drodzy, gdyby Pan Jezus nas tak po trzykroć zapytał o to samo, pewnie też byśmy się zastanawiali, czy nam Pan Jezus nie wierzy, że Go kochamy, że chcemy być blisko Niego, że chcemy trwać w Jego miłości. Być może i takie, być może i takie myśli pojawiły się w sercu świętego Piotra, ale on odpowiada: Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Ty najlepiej to wiesz, bo czu, czy, czujesz i czytasz w moim sercu. I Piotr zostaje pasterzem owiec, zostaje pasterzem tego tworzącego się Kościoła, czyli wszystkich wyznawców Jezusa Chrystusa.
Ale Pan Jezus również w dzisiejszej Ewangelii nie obiecuje szczęścia tutaj na ziemi świętemu Piotrowi. Wręcz przeciwnie, zapowiada, że ta jego posługa Piotrowa będzie też związana ze znoszeniem licznych ofiar, ze znoszeniem licznych cierpień. I o tych cierpieniach i o tych ofiarach słyszymy choćby dzisiaj w dziejach apostolskich, kiedy inny wielki apostoł, święty Paweł, znosi więzienie, kiedy znosi prześladowania ze strony przeciwników Chrystusa i w pewnym momencie, jak wiemy, również w Rzymie poniesie śmierć męczeńską. Siostry i bracia, słuchamy tych słów o miłości Boga i drugiego człowieka. I my również mamy w naszym życiu starać się być tymi, którzy dbają o dobro duchowe i dobro w ogóle innych ludzi. Tak jak w życiu świętego Piotra, on miał zadbać o wszystkich wyznawców Jezusa Chrystusa. I nam też powinno zależeć na tym, abyśmy nie tylko my szli tą prostą drogą do Pana Boga, ale również dbali o to, aby inni również tego zbawienia mogli dostąpić. Bo tak naprawdę, kiedy właśnie my dbamy o to dobro duchowe tych ludzi innych, którzy może gdzieś błąkają się po świecie, którzy odeszli od tego stada, którym jesteśmy my, ludzie, chrześcijanie, bo mamy być tymi, którzy właśnie też innych do tego stada powołują, bo to jest tak naprawdę dowodem pełnej miłości do Chrystusa, kiedy zależy nam, abyśmy wspólnie pod opieką Chrystusa byli zbawieni razem z innymi. Amen. Miłosiernego Boga prośmy o Jego łaski i dary dla nas i dla całego świata.